Moja pierwsza styczność z Doomem była na lekcji informatyki w podstawówce, kiedy to kolega na dyskietce jeden czterdzieści cztery przyniósł shareware Dooma, odpalił, wszyscy się zleźliśmy do tego komputera i wszyscy dostaliśmy uwagi do dzienniczków, że po pierwsze nie uczymy się, a po drugie odpalamy grę pełną przemocy i satanistycznych symboli. A wy w co graliście na informatyce? Cześć kochani, z tej strony Kamil. Doom to gra absolutnie kultowa, która swój status zawdzięcza niespotykanemu wcześniej level designowi, gameplayowi tak miodnemu, że wylewa się aż z ekranu dzięki przepięknej muzyce, wspaniałych broniach i płynności, z którą zabijamy demony na kolejnych poziomach. Odpalany był już na testach ciążowych, kalkulatorach, pralkach, ziemniakach i samochodach. Dziś odpalimy go na tradycyjnym komputerze, ale wyglądać będzie troszkę inaczej niż zwykle. Dlaczego? Otóż ściągając małą paczkę plików na swój komputer, możemy odpalić tę kultową grę z ray tracingiem. I uwierzcie mi, Doom nabiera nowego życia. Także dzisiaj mamy okazję pograć w trzydziestoletniego klasyka na nowo. A to wszystko dzięki sponsorowi dzisiejszego odcinka.
Firma M S I dostarczyła do dzisiejszych testów R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti w jednej z najpopularniejszych i najbardziej lubianych przez użytkowników wersji Gaming X Trio. Karta ta zapewnia świetną wydajność w grach, a także wsparcie dla najnowszych technologii jak D L S S trzy, a przy okazji jest jedną z najchłodniej i najciszej pracujących czterdzieści siedemdziesiąt Ti na rynku dzięki układowi chłodzenia Tri-Frozr. Sprawdź dokładną specyfikację karty, a także ofertę na mocniejsze G P U marki M S I jak R T X czterdzieści osiemdziesiąt w linku poniżej. A teraz zobaczcie już, jak zainstalować mod R T do Dooma sprzed trzydziestu lat. Najpierw musicie udać się na stronę Sultimate na GitHubie, którego nazwiska nawet nie będę próbował wymawiać, i pobrać zip P R Boom raytraced. W momencie przygotowania tego filmu wersja jeden zero siedem to raczej beta, więc ja schodzę kawałek niżej i pobieram wersję jeden zero sześć. Jeśli chcecie, możecie tutaj również pobrać muzę w wersji H D, co ja pomijam na potrzeby tego filmu, a także wsparcie dla technologii D L S S, gdybyście grali na słabszym G P U w wysokich rozdzielczościach. Następną rzeczą, jakiej potrzebujecie, jest Doom, oryginalna kopia gry w dowolnej formie. Ja posłużę się Ultimate Doomem z Goga. W folderze instalacyjnym gry musimy odszukać plik doom wad, a następnie skopiować go do folderu, w którym rozpakowaliśmy pobrane z GitHuba pliki prboom. W moim przypadku jest to folder R T doom. Następnie kopiujemy biblioteki D L L konieczne do odpalenia D L S S-a. Jest to oczywiście opcjonalny krok, ale w związku z tym, że będziemy omawiać również wydajność, ja te pliki kopiuję i tutaj uwaga, plik raytraced G L jeden D L L trzeba zastąpić. Po wykonaniu tych czynności uruchamiamy plik prboom plus exe, podnosimy poziom ekscytacji podczas ekranu ładowania i cieszymy się klasycznym Doomem sprzed trzydziestu lat wzbogaconym o śledzenie promieni. O cholera, czy to na pewno ta sama gra?
To znaczy, okej, to na pewno Doom, ale byłem na tej mapie tysiące razy, a nie jestem pewien, czy to to samo miejsce. Od razu widać, że gra wygląda diametralnie różnie od oryginału, ale może cofnijmy się odrobinę i tutaj właśnie zacznijmy. Od oryginału. Oryginalny Doom nie ma źródeł światła w ich klasycznym rozumieniu. Zamiast tego deweloperzy posłużyli się oświetleniem opierającym się na zaprogramowanych wartościach jasności dla poszczególnych sekcji poziomu. Oświetleniem sektorowym można powiedzieć, czy mapą jasności. Co widać na załączonym klipie. Pomieszczenie, w którym jesteśmy, jest zaprogramowane z jaśniejszym stopniem oświetlenia, w cudzysłowie, a korytarz prowadzący do drugiego pokoju jest ciemniejszy. To samo można zaobserwować przy odwróconym krzyżu, który emituje światło. W związku z tym przestrzeń w jego najbliższym sąsiedztwie jest również zaprogramowana z wyższym stopniem jasności. Oddziaływuje to nie tylko na ściany czy podłogę. Zwróćcie uwagę, co się dzieje, kiedy zombiaki wejdą z bardziej rozświetlonego pomieszczenia do takiego o niższym stopniu jasności. Ich odcień, w cudzysłowie, również się zmienia. Fajna sztuczka. Deweloperzy użyli jej również, żeby nadać poziomom głębi czy przestrzeni, co widać na przykład w korytarzach, gdzie razem z odległością od gracza jasność się zmniejsza. Cieniowanie to porusza się razem z naszą postacią, co doskonale obrazuje poniższe nagranie. Bardzo charakterystyczny dla Dooma, dzięki właśnie takiemu potraktowaniu światła, jest efekt mrugania. Myślę, że dość dobrze Wam znajomy widok. W grze były pochodnie czy lampy, ale nie służyły one jako źródło światła, to tylko proste animacje. Pierwszą różnicą, jaką chciałbym omówić, jest niebo. W oryginalnym Doomie była to zwykła tekstura, a w modzie R T jest traktowane jako obiekt lub powierzchnia emitująca światło, co doskonale widać już na sekretnym placu na samym początku gry. Okej, jest może jaśniej, ale nie widać zbyt dużej różnicy, to jak to wpływa na wygląd gry? Otóż jeśli przejdziemy do klatki schodowej obok, widzimy bardzo dobrze, że w związku z tym, że niebo jest źródłem światła, z jego obecnością wiążą się również cienie i odbite promienie na ścianach i pobliskich pomieszczeniach. Co ciekawe, na otwartych przestrzeniach niebo potrafi zdominować całą kolorystykę gry i może być szare, żółtawe na E cztery M jeden albo krwisto lub piekielnie czerwone jak na E trzy M jeden. Pamiętacie, jak opowiadałem o korytarzach? Teraz zamiast efektu im dalej, tym ciemniej mamy podejście, gdzie znajduje się źródło światła. Przez co gra wygląda niesamowicie naturalnie i w niektórych miejscach dostaje dodatkowe punkty do klimatu i straszenia. Są przecież korytarze, w których w ogóle nie ma źródła światła. Te były w oryginale po prostu ciemniejsze, a w wersji z R T są kompletnie ciemne. Dlatego twórca moda dodał nam latarkę, z której musimy korzystać w takich sytuacjach. To znaczy nie musimy, bo chwilowe rozbłyski podczas wystrzałów również rozświetlają pomieszczenia, ale umówmy się, amunicja jest zarezerwowana na demony, nie oświetlenie. Pochodnie stanowią obecnie autentyczne źródło światła i wpływają na otoczenie wokół nich. Tutaj na przykład kompletnie zdominowany czerwonym niebem poziom oddaje trochę charakterystyki płomienia, a jeśli spojrzymy na to nagranie, widać, jak zielone pochodnie pięknie rozświetlają pomieszczenie, które przejmuje od nich barwę. A skoro o tym mowa, emisyjność dostały również takie powierzchnie jak zielony toksyczny szlam, który bardzo fajnie rzutuje na sufit nad nim i nie tylko, czy beczki tym szlamem wypełnione oraz lawa. Również lampy funkcjonują teraz jako pełnoprawne źródła światła. Popatrzcie tutaj. Oświetla ścianę i odbija się od podłogi. O refleksach porozmawiamy za chwilę, ale zwróćcie tutaj bardziej uwagę na zwłoki obok lampy. Są płaskie i jak wszystkie sprite'y w grze poruszają się razem z ruchem kamery, śledząc nasz ruch oczu, niczym obrazy w nawiedzonych domach, ale po włączeniu R T cieniowane są tak, jak gdyby były trójwymiarowe. A do tego rzucają cień. A skoro już w tej lokacji jesteśmy, zobaczcie, jak genialnie rozświetla pomieszczenie kula ognia rzucona przez impa. Dodaje to niesamowitego realizmu i klimatu, bo z ciemności nagle leci na nas ognista kula, która na chwilę rozświetla pomieszczenie. I przy okazji zwróćcie uwagę, że cień rzuca również nasza postać, kiedy kula przeleci obok nas. A propos chwilowych rozbłysków i wybuchów, fenomenalnie z R T wyglądają również beczki, które nie tylko emitują światło, bo w środku jest szlam. Pięknie rozświetlają również pomieszczenie, kiedy wybuchają. Wracając teraz na moment do odbić, w związku z tym, że światło się niesie, oznacza to, że powierzchnie dostały również parametr refleksyjności. Chyba nie wszystkie z tego, co zdążyłem zaobserwować, i każda odbija promienie z trochę inną charakterystyką, w zależności od swojej natury, co widać bardzo dobrze na różnych rodzajach podłóg. Refleksyjność to jednak nie tylko podłogi. Efekt ten wygląda świetnie na przykład na basenach pełnych krwi. Moim ulubionym efektem jednak jest to, jak potraktowane zostało widmo, czyli ten zakamuflowany byk czy demon, zgodnie z nomenklaturą. W oryginale wyglądał on trochę jak przezroczysta plama zrobiona z latających kresek, przez co przypominał rój małych muszek czy coś i nie robił na mnie specjalnego wrażenia. Z modem R T natomiast niewidzialny demon wygląda, jakby pożyczył urządzenie kamuflujące od Predatora i jest to moim zdaniem jeden z najfajniejszych efektów, jaki gra dostała razem z modem R T.
A teraz, moi drodzy, czas na benchmarki. Tak jak wspominałem we wstępie do materiału, grę odpaliłem na GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti od M S I, model Gaming X Trio. Przyjrzyjmy się tej karcie z bliska i przejdźmy do cyferek.
Gaming X Trio to bardzo uznana konstrukcja M S I, właściwie od czasów serii tysiąc, czyli architektury Pascal. R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti w tym wydaniu jest jednym z lepszych dostępnych na rynku pod kątem kultury pracy i temperatur, co sprawdzałem w wielkim teście tych kart na kanale Morele T V. Karta ma pokaźną trzyslotową konstrukcję i bardzo wydajne chłodzenie Tri-Frozr trzy z wentylatorami Torx na łożyskach kulkowych. Z temperaturami pomaga tutaj również metalowy backplate z termopadami pod spodem, który to wspierany jest jeszcze metalowym stelażem wewnątrz obudowy karty. Nasz GeForce posiada podwójny BIOS z trybami Gaming i Silent, a w zestawie do tak dużego G P U nie mogło zabraknąć stelaża podtrzymującego kartę w obudowie, gdyby sagowała. Moje testy wykonałem w czternaście czterdzieści p. Karta, którą do materiału podesłała firma M S I, jest w końcu do wyższych rozdzielczości przeznaczona, także odpuszczamy dziesięć osiemdziesiąt p, a cztery K to jeszcze pieśń przyszłości. Robimy testy oczywiście, żeby pokazać pełną moc kart, ale mało kto tak gra, prawda? Co można tu konfigurować poza rozdzielczością, to ilość odbić Global Illumination, Bloom i rozbłyski z wystrzałów. Ten test jest na dwóch odbiciach dla wszystkich świateł, zredukowanym bloomie oraz włączonym rozbłysku z lufy. Jak widzicie, klatki oscylują gdzieś w okolicach sześćdziesięciu, spadając do okolic pięćdziesięciu z hakiem i skacząc do lekko ponad siedemdziesięciu. Średnio wychodzi równo sześćdziesiąt F P S ów. Poprawić wydajność można zmniejszając ilość odbić i teraz widzicie test przy dwóch odbiciach, ale tylko dla świateł poli. Można jeszcze zejść na jedno odbicie, ale u nas nie ma kompletnie takiej potrzeby, bo po redukcji jesteśmy już bliżej siedemdziesięciu i osiemdziesięciu klatek. A gdyby ktoś jednak nie chciał redukować odbić, ale nie pasują mu spadki poniżej sześćdziesięciu klatek, jest jeszcze D L S S i F S R. Ja przetestowałem tę pierwszą opcję i po włączeniu D L S S-a w trybie jakości klatki skoczyły mi powyżej stu i na wykresie mamy już trzycyfrowy wynik na słupku średnio F P S.
Dajcie znać w komentarzach, jaką jeszcze grę chcielibyście zobaczyć omówioną właśnie pod kątem takich modów a la ten z ray tracingiem. Twórca tego konkretnego moda na przykład stworzył również pełen path tracing do Serious Sama, także całkiem ciekawa gra i z tego co widziałem wygląda również interesująco. Może warto się tym zainteresować, zrobić jakiś materiał dla Was. Oczywiście takie mody czy materiały o modach nie muszą się skupiać tylko i wyłącznie na ray tracingu. Jeśli macie jakieś ciekawe propozycje czy pomysły, piszcie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten film. Pamiętajcie również o subskrypcji i dzwoneczku. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.